To ważne wydarzenie w waszym życiu?
No tak!
Dla mnie wyjątkowe. Już może się więcej nie zdarzyć.
To jest wielkie dla mnie wrażenie i w ogóle nie tylko dla mnie, ale dla, dla wszystkich Podlasian.
No, no takie miasto jest to wydarzenie na pewno wielkie, dlatego tyle ludzi jest.
Szanowni Państwo, witamy bardzo serdecznie w naszym mieście prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, pana Andrzeja Dudę.
Brawo. Tak.
Może na kamerę.
Dziękuję bardzo. Bardzo
No. Dziękujemy. Bo niech raczy się.
Nie dam rady, tak, bo mamy strasznie mało czasu. Pan prezydent mówił, że tylko...
Zapraszamy na Plac Wolności, będzie można się spotkać z panem prezydentem. Zapraszamy na Plac Wolności.
Pewnie, że tak.
Za blisko.
Na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos.
Jest już z nami prezydent Rzeczpospolitej Polskiej, pan Andrzej Duda! Witamy bardzo serdecznie! Szanowni Państwo, razem z prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej, panem Andrzejem Dudą, jest także szefowa jego kancelarii.
Zaśpiewają Państwo razem z nami hymn narodowy.
Panie prezydencie, to są mieszkańcy Białej Podlaskiej. To są wspaniali mieszkańcy Białej Podlaskiej.
Proszę czuć się jak u siebie w domu, ale ten dom nazywa się Polska i właśnie tutaj też jest jej ważna część.
To jest niebywały zaszczyt i dla mnie, i dla naszych mieszkańców, że pan prezydent Najjaśniejszej Rzeczpospolitej Polskiej, pan Andrzej Duda, odwiedził nasze Podlasie. Bardzo, panie prezydencie, dziękujemy. Jesteśmy zaszczyceni. Widzi pan nas wszystkich, jak jesteśmy otwarci i patriotycznie nastawieni do świętowania jedenastego listopada. Tak jak dzisiaj przed południem pan powiedział, świętowanie i ci, którzy walczyli, to nie tylko karabiny, ale też pióro, też instrumenty muzyczne, też śpiew. Tak dzisiaj my chcemy radować się tym śpiewem, korzystając z tych pięknych pieśni patriotycznych. Bardzo jeszcze raz dziękuję i witam serdecznie w imieniu naszych mieszkańców.
Prezydent Białej Podlaskiej Dariusz Stefaniuk. Szanowni Państwo, chcielibyśmy zaprosić teraz na scenę prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, pana Andrzeja Dudę. Panie prezydencie, zapraszamy.
Szanowny Panie Prezydencie, Szanowni Państwo, moi drodzy, bardzo serdecznie dziękuję. Jestem wdzięczny za to zaproszenie do Białej Podlaskiej na dziś, na ten piękny wieczór. Ale jestem też Wam ogromnie wdzięczny i za to spotkanie, i za tą uroczystość, w której kilkanaście czy kilkadziesiąt minut temu mogłem wziąć udział. Ogromnie Państwu dziękuję za to wspaniałe spotkanie. Dziękuję Wam za Waszą postawę. Jest dla mnie zaszczytem, jako dla prezydenta Rzeczypospolitej, że tutaj w Białej Podlaskiej mogę dzisiaj stać i będę mógł śpiewać z Wami pieśni tak drogie naszym sercom. Pieśni, które wyznaczyły drogę do wolności. Pieśni, które zawsze tą wolność w polskich sercach rozpalały, dzięki którym między innymi dzisiaj jesteśmy wolni, a wierzę w to, że z czasem będziemy jeszcze bardziej i będziemy mieli Polskę uczciwą i będziemy mieli Polskę sprawiedliwą, gdzie uczciwych i rzetelnych ludzi się nagradza, a surowo karani są ci, którzy niszczą tkankę społeczną. Surowo karani są ci, którzy szkodzą społeczeństwu. Surowo karani są ci, którzy korzystają z okazji, by złamać prawo. Że prawo w Polsce będzie wreszcie przestrzegane, a wymiar sprawiedliwości będzie taki, jaki powinien być w praworządnym państwie. Mamy wielką szansę. Musimy ją wykorzystać. I to jest nasze wielkie zadanie na najbliższe lata. Proszę Państwa o wsparcie. Razem jesteśmy w stanie podołać wszystkim tym zadaniom. Jeszcze raz dziękuję. Śpiewajmy razem o Polskę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo serdecznie. Prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Andrzej Duda i prezydent Białej Podlaskiej Dariusz Stefaniuk.
Chór Kamerata z czwartego Liceum Ogólnokształcącego imienia Stanisława Staszica.
Naszym patronem, z którego jesteśmy dumni, który jest wpisany w herb miasta, jest Michał Archanioł. Michał Archanioł, który zwyciężył zło. I mamy nadzieję, że wspólnie te zło zwyciężymy, a Michał Archanioł będzie strzegł pana prezydenta. Bardzo dziękujemy za tą wizytę.
Drodzy panowie, prosimy jeszcze o pozostanie chwilę na scenie. Publiczne Gimnazjum numer cztery, tak jak wspomnieliśmy, nosi imię marszałka Józefa Piłsudskiego. Jest to postać właśnie związana e, z odzyskaniem przez Pol- Polskę niepodległości.
Drodzy Państwo, jest to szabla, którą właśnie również otrzymują zaszczytni obywatele miasta, ale w tym przypadku nie ma wątpliwości, że również pan prezydent Andrzej Duda taką szablę powinien dostać właśnie od publicznego gimnazjum, które nosi imię marszałka Józefa Piłsudskiego. Także to jest prezent właśnie z rąk Bartosza Prokopa dla naszego wyjątkowego dzisiejszego gościa. Dziękujemy bardzo serdecznie.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję za, za to spotkanie, wzruszające dla mnie ogromnie. Ale przede wszystkim dziękuję za to wychowanie patriotyczne, które tutaj w Białej Podlaskiej jest. Daliście dzisiaj Państwo wielkie świadectwo, które mam nadzieję, że zobaczy cała Polska.
Bardzo za to dziękuję, bo to jest nasz największy skarb. Takie właśnie wychowanie na przyszłość tych najmłodszych, kolejnych pokoleń. Ono tutaj w Białej Podlaskiej jest, za co dziękuję i panu prezydentowi, i władzom miasta, ale przede wszystkim dziękuję dyrekcjom szkół i wszystkim nauczycielom i rodzicom, bo z takim wychowaniem idzie się z domu, a szkoła może tylko je potem jeszcze dobrze kształtować i rozwijać. Ogromnie jestem Państwu wdzięczny. Ale skorzystam z tej okazji, że stoję tutaj na tej scenie. Właśnie z jednej strony w niezwykłym, ale z drugiej strony także w zwykłym polskim mieście, przecież nie stolicy Polski. I podziękuję wszystkim tym, którzy w takich miastach jak Biała Podlaska, większych i mniejszych, zorganizowali dzisiaj obchody patriotyczne, zorganizowali dzisiaj śpiewania, zorganizowali dzisiaj wszelkiego rodzaju wieczornice, marsze, uczcili pamięć tych, którzy walczyli o niepodległą Polskę. Pokazali po raz kolejny, jak od lat co roku, jak to jest dla nas ważne i że pamiętamy o tym, że niepodległość to nie jest takie po prostu od sobie coś, co się ma. To jest coś, co trzeba czcić i pielęgnować. I dlatego bardzo serdecznie dziękuję wszystkim polskim nauczycielom, dyrektorom szkół, samorządowcom, wójtom, burmistrzom, prezydentom miast za wszystkie działania, jakie dzisiaj podjęli, żeby jedenastego listopada dwa tysiące piętnastego roku był prawdziwym patriotycznym świętem. Ogromnie za to dziękuję. Nie byłem oczywiście wszędzie, byłem tylko w Warszawie i u Państwa, ale mam nadzieję, że cała Polska wyglądała dzisiaj tak jak tu w Białej Podlaskiej. Widzę teraz las biało-czerwonych chorągwi i chorągiewek. Jesteśmy Polakami i jesteśmy z tego dumni.